Witamy w Twitchowych wiadomościach. Nazbierało się. Zaczynamy prosto z bomby, bo streamerzy ostatnio pozrywali się ze smyczy i są bardzo niegrzeczni. Amrach kręci na kilka maszyn. Disco Karolek z Dajczmanem na przedłużanym są tak porobieni, że mają omamy i zwidy, że na przykład trzymany w łapie jest telefon. Multi oficjalnie jako gangster dołącza do gangu Holaka Masno Ni.
Masno ni?
Ale nie tylko on. Na streamie Artura Gębicza przez jeszcze jedną osobę liderem gildii nazwany został Michał Buxton Baron.
To jest talent show Boxdela, coś słyszałem, tak? To chciałeś oglądać to?
A chcesz to oglądać?
W sensie nie wiem, ty zaproponowałeś, ja kojarzę tego gościa, bo on chyba kiełbasę kiedyś 14 pokazał, nie? No to jest kurwa człowieku, to jest przecież lider naszej gildii.
Ja pierdolę, dobra, nie.
Czy to oznacza, że reaktywowane Masno będzie miało jeszcze jednego zakominiarkowanego delikwenta w ekipie? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Do podziemia wraca legendarny raper Maximus Pog.
Słyszałeś, że ten? Że nowa nutka wychodzi?
Kogo?
No, Maximus Poga.
Maximus Pog wydaje nową nutę?
No.
A kiedy?
No kurwa, myślę, że tak do końca kwietnia powinna być, no. Ale szczerze, ta nutka ugruntuje mnie jako top 1 rapera w Polsce.
Czy Maximus Pog jest powiązany z Zeju Pogiem? Czy to kompletnie inny gość? Tego nie wiemy, ale jedno jest pewne. W tym miesiącu nowy hit podziemia rapowego. Pośród tych wszystkich szemranych gangsterów jeden ostatnimi czasy wyróżnia się najbardziej, bo głośno robi się o przechwałkach Aleksandra Randombrusa Kardasia na temat jego mrocznej strony.
To, że ja mam ciemną kurwa stronę, której żeby lepiej nikt nie sprawdzał.
Znaki na streamach daje coraz częściej,
Co? Ty mnie skopałaś? To byłaś ty? Zobaczymy, jak streama zgaszę.
a sam bardzo groźny streamer wyjawił sekrety swojej przestępczej przeszłości.
Zabierałem typowi kanapkę. Koleżance przykleiłem gumę do plecaka.
O kurwa, przepraszam, zjebałem fest.
Dzwoniłem kurwa po domofonach i pytałem, czy chodzi im pralka, a jak nie, to mówiłem, czy zejdzie na dół. Takim bandytą byłem.
Czyżby pod wpływem przeprowadzki i nowego życia Olek stawał się coraz to bardziej męskim testosteronowym alfą? Nic bardziej mylnego. Wielki Gołtry Gołtar Stokłosa w końcu organizuje streamy z kampera po kilku krajach, które obiecał po streamach z Japonii, w skrócie projekt Kampery.
Podczas których planowania Gerber o mało nie zesrał się ze strachu na myśl, że po przejechaniu całej trasy wrócić będą chcieli samolotem.
Lizbony później, stary, i samolotem wracamy. No i mamy to, mamy tripa. Planujemy trasę.
Nie możemy wrócić kamperem i coś zwiedzić po drodze?
Nie wiem.
Jezu, nie podoba mi się ten samolot.
Dobra, Aśka, no ja wiem, tak, ja z kolegami, ale my też pojedziemy, też pojedziemy.
Przestań się bać samolotem, kurwa, latać.
Organizm ludzki jednak jest tak zaawansowany, iż w sytuacjach stresowych jest w stanie znaleźć rozwiązanie na każdy problem. Stąd też Gerber wycwanił się i ograł swoich towarzyszy podróży genialnym pomysłem.
Ja chyba wrócę po prostu promem do Polski.
Sam?
Dobra, no.
Jak kurwa promem do Polski?
Kurwa.
Jak skąd promem? Z Francji, kurwa?
Nie zaczynaj z nim tematu w ogóle, nie zaczynaj z Bruce'em tematu.
Z Hiszpanii?
Wieści dla Olka są niepocieszające, ale pewnie jeszcze dużo w planach się pozmienia, bo tym razem projekt Gołtary nie jest robiony na ostatnią chwilę i jest hypowany wyjątkowo wcześnie. Kampery planowane są dopiero mniej więcej na przyszły miesiąc, a potencjalni uczestnicy non-stop dorzucają nowe pomysły i ciekawostki.
No i git.
Ej, na Gibraltarze, nie chcę, a tam są takie małpy w ogóle, co można się integrować z nimi.
To jest tak.
Dominator, przez to, że ogłasza projekt tak wcześnie, pewnie odpali jeszcze z 10 streamów z planowania tych kamperów, więc dziś se darujemy ich analizowanie. Ciekawscy pewnie obejrzą se u niego na kanale. Jedno trzeba jednak napomknąć. Gołtry Gołtar przez te wszystkie projekty otrzymał specjalny, certyfikowany order.
No <laughs> czekaj, taki. Dostałem taki kubek. Ktoś mi wysłał taki kubek. Rozumiesz?
A jak już mowa o kubkach, to wyszło na jaw, że Pała Bita Mlekosz współpracuje z policją i organami ścigania, zgrywając gangusa na swoich transmisjach.
No skupiłem cztery paczki, żeby potem nie jeździć. Dzisiaj.
Patrzcie, jaki ma kubek, skurwiel. Patrzcie, jaki ma kubek, jebaniec. Dobra, ja idę stąd.
Żółta karteczka. No a tak to co? Ma wyjść serial Zawód Streamer. I na grafice promującej widzimy Meduskę, Izaka, Nafcie, Taziego i Kuniolda. Ciul wie, czy to dokument, czy nowe trudne sprawy. Może też to być niezły melodramat, bo jak wiemy, jest to najcięższy zawód na rynku. Wystarczyło spojrzeć na Gucia zeszłej nocy.
O, się zmęczyłem, Boże święty. Cały dzień przy komputerze. Dwie storki nagrałem.
Redakcja już nie może doczekać się jakiegoś odcinka o kuniach. A tak serio to spodziewamy się klapy. Oby Ginold nas zaskoczył.
Wywiady u Szczurasa. Paramaxil wyruszył w miasto z kamerą, wymuszając liczne interakcje z ludźmi.
Kogoś na sumieniu. A Chapkins. Co, jesteś siostrą Minimajka? Co? Jesteś siostrą... Co? Co? <laughs> Nic, nic. Cześć, żółwik.
Niektóre szociwa były śmieszne i prowokujące.
Co do posadzenia? Rzeżucha?
Łąka kwietna.
Łąka?
Łąka kwietna, tu są nasiona.
I łąkę można zasadzić?
Tak.
Okej.
Można spróbować.
A ten też to wygląda, jakby ktoś go zasadził w coś. O taki wesolutki, nie?
Proszę poczytać, może to coś tam będzie ciekawego dla
A ten Szymon Hamownia to on jest jakimś...
Hołownia.
On jest mechanikiem?
Nie.
Hamownia?
Hołownia.
On wygląda na oszusta. Wygląda na oszusta.
Niektóre jednak bardziej z kategorii cringe i wyjątkowo niesmaczne.
Dzień dobry! Kojarzy pani Mamona?
Ale ostatecznie streamer wraca do formy. Oby nie poszło to w stronę totalnej patoli, bo ostatnio zwyzywał też on ostro innego streamera, Piotra Popo Węgrzyna.
Wiem, jak rozkręcić Discord. Będę robił poradnię psychologiczną, tak jak kiedyś. To co mi Popo zapierdolił, ten pomysł. On zrobił poporady, a ja to robiłem przecież 4 lata wcześniej, nie? Tylko że jest tą różnicą, że ja się w chuj znam na wszystkim, a Popo się nie zna na niczym. Oprócz pierdalania gówna.
Czy Piotrek da po sobie tak jechać? A może ostro odpowie? A może w ogóle to po nim spłynie? Subujcie redakcję i bądźcie na czasie. Jak już mowa o dramach i wyzywaniu, to Warion ostro poleciał po Netrodalu i Brusiku.
A Demons też jest p***em. No tak, tak. Tak. Bruce jest zoof, Trodal jest zoof. Mokry Suchar jest gównojadem.
Czy to zaczepka pod zasięgi? Jak zareaguje na nią Aliek? Przypominamy jeszcze raz. Sub, dzwon i like. I teraz lecimy dalej. Shini Bogini ma konkurencję. Nowa VTuberka wjeżdża na salony. Katarzyna Kasik-Spaciorek.
VTubing. Aparat O kurwa. No to teraz faktycznie zostałam VTuberką, bo mi się aparat przegrzał. Hej! Witam was serdecznie! Haha, to ja, niedobra Katarzyna. Teraz ja przejmuję ten stream. Ha, ha, ha.
Ale tak jak mówiliśmy, jakoś wyjątkowo wulgarni, ostatnio ci nasi streamerzy i podczas partyjki w szachy xntentacion ostro poleciał po naszej nowej VTuberce.
To jest Kasia.
Boże, co za kurwa.
Możliwe, że biedna Kasia przez te wyzwiska zakończyła swój VTubowy rozdział. Żółta dla Xena. A jak już mowa o VTubingu czy tam innych AI robotach, to najnowszy model sztucznej inteligencji Pago 3 nie przeszedł pierwszych testów inteligencji światopoznawczej i model nie zostanie jeszcze wypuszczony na rynek.
Płacić już.
Tak, kurwa, jest przegrane. Zobaczymy, kurwa, jak będziesz grał do końca meczu.
Kurwa mać. O pierdolę, jakie cię...
Dobra, obserwujemy Szeliego.
No bez jaj.
Sucharita też dał update w sprawie Syzyfa, któremu ufundował randkę niemalże marzeń.
I to wszystko za moje pieniądze?
Niestety hotelik został odwołany, bo Kasanowa sam wplątał się w problemy z typkiem, który miał wynająć mu Airbnb.
Odwołali mu. <laughs> Pisał mi tak. Najładniejszy wybrałem i chuj. Wiecie, co ten idiota napisał, kurwa, w Airbnb? Napisz do gospodarza. Napisał tak. Podoba mi się widok z okna i jadę z koleżanką, którą znam jeden dzień.
Co by nie było ważne, że chłopak się cieszy i na ostatnią chwilę pucuje buty szczoteczką do zębów, co by nie narobić wiochy brudnymi abibasami. W Japonii u nieuczesanej streamki w kratkę był stream z małp w górskiej dżungli, no i wysyłanie pocztówek bez większych dymów, pewnie chillowy vlog wyląduje na jej kanale. No dobra, a teraz już koniec omawiania stypy, nie kryjmy się. Wszyscy oświeceni wiedzą, że głównym bohaterem internetu jest Bagietson Michael. I to u niego zobaczymy prawdziwe kino i rozrywkę. Pamiętajcie jednak, że Bagi to doświadczony kaskader z uprawnieniami i wieloletni pracownik branży budowlanej po odpowiednich szkolniach. Nie naśladujcie jego metod budowania.
Ja pierdolę, ej, zejdźcie z tego, kurwa, może! Ja pierdolę!
Pomimo klipów tego rodzaju nie ucierpiał żaden fachowiec. Oczywiście darmowy content zwęszyła już hiena Sucharita i będzie pite ze złotego grala Michaela. Mokry suchar jedzie tam od rańca ze swoim obecnym najlepszym przyjacielem Pawłem Delordem Szablą. Dobrze, niech się chociaż coś dzieje w tym internecie. Ktoś musi bagiety popilnować, więc zapraszamy widzów na dzisiejsze kino na budowie.
A tak to co? Dzięki za dono od matury z Lewusem. Niezła próba ponownego wrobienia redaktora w promowanie kodu, redakcja na twojej stronce, ale nie z nami takie numery, tym razem się nie damy. No i na Raesa.